Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Przyszłam do Was dzisiaj pogadać trochę. To będzie taki film pogadankowy. Mianowicie o rozrywkach moich, to znaczy to, co ja lubię robić, to jakie ja mam rozrywki, ale tutaj konkretnie przekładam to na rozrywki osób niewidomych, no bo oczywiście mówię to zawsze z perspektywy swojej, jako ogólnie kobiety, jako matki, żony, jako nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. No i pewnie też właśnie z punktu widzenia osoby <laughs> niewidomej. Po pierwsze, ja uważam ogólnie rzecz biorąc, że każdy z nas powinien mieć jakieś swoje przyjemności. Oprócz tego oczywiście, że każdy z nas ma jakieś obowiązki i tak już po prostu jest. Tak to już jest w naszym życiu, że mamy swoje jakieś tam obowiązki. W zależności od tego, na jakim etapie jest człowiek, to takie te obowiązki są. Począwszy właściwie od jakiegoś takiego, powiedzmy, małego dziecka, kiedy dziecko, nie wiem, idzie już do szkoły, no bo to chyba jest taki większy obowiązek, chociaż pewnie przedszkole też stanowi jakiś obowiązek, bo dziecko musi wstawać codziennie, już to jest jakiś taki, wiecie, rytuał. Także myślę, że to jakby począwszy od tego, poprzez oczywiście pójście do szkoły i właśnie te wszystkie obowiązki, które są z tym związane, czyli jakieś, nie wiem, uczenie się w szkole, odrabianie zadań, no i takie tam, prawda, różne rzeczy, nie wiem, obowiązki domowe, czyli jakieś takie sprzątanie w domu, bo mama każe coś posprzątać, to, co tak naprawdę, nie wiem, jakoś zawsze nas denerwowało, tak, męczyło, bo nie chcieliśmy sprzątać, nie wiem, nie chcieliśmy słuchać, nie chciało nam się sprzątać, woleliśmy gdzieś tam mieć bałagan czy coś, no nie wiem, oczywiście to wszystko zależy od człowieka, nie każdy lubi mieć bałagan, nie każdy lubi sprzątać, no różnie to bywa. Jak to było ze mną? Aha, no i oczywiście skończywszy na tych wszystkich rzeczach dalszej edukacji, a także potem już, nie wiem, założenia własnej rodziny i tak dalej, i tak dalej. Więc jakby ciągle te obowiązki gdzieś tam nam się przewijają. Jak to było u mnie, jakby tak popatrzeć na to historycznie, no to oczywiście też miałam takie same obowiązki, też mogę o nich mówić w ten sposób, tak, że też chodziłam do zerówki, ja nie chodziłam akurat do przedszkola, do zerówki. Czy ja lubiłam chodzić do zerówki? Z tego, co pamiętam, to chyba średnio, bo z jednej strony było fajnie, a z drugiej strony, no tam doznawałam różnych nieciekawych rzeczy, ale to nie na ten film, w ogóle kiedyś Wam pewnie takie historię gdzieś przytoczę i opowiem, jak to wyglądało u mnie i co ja sądzę o edukacji ogólnie i tak dalej, o edukacji mojej oczywiście, mojej z punktu widzenia takiego bardziej historycznego i osoby właśnie borykającej się z niepełnosprawnością wzrokową. Natomiast Czy ja, no i oczywiście miałam wszystkie obowiązki, tak jak każdy z nas, obowiązki domowe. Mama zawsze prosiła o to, żeby sprzątać w pokoju, jakieś tam kurze ścierać, nie wiem, jakieś takie rzeczy. Czy ja lubiłam sprzątać? Wiecie co? Były rzeczy, które lubiłam bardziej robić, były rzeczy, które mniej. Na przykład, nie wiem, jak trzeba było ścierać kurze, to wiem, że, pamiętam, że bardzo tego nie lubiłam. Zresztą do dzisiaj nie lubię wycierać kurzu, chociaż wiem, że jest to konieczne i wiem, że trzeba to robić, natomiast no nie lubię tego robić. No i oczywiście skończywszy na wszystkich tych takich rzeczach, wiecie, że trzeba było ten pokój faktycznie posprzątać, to jakieś książki, to się coś porozwalało i tak dalej. Ja nie przepadałam za bałaganem, chyba dlatego, że jako osoba słabiej widząca, bo jeszcze wtedy no, na tyle widziałam, że to nie było tak, że nie byłam osobą kompletnie niewidomą. Mimo wszystko lubiłam chyba mieć wszystko poukładane, wiecie, tak żeby mniej więcej wiedzieć, co gdzie mam i tak dalej, i tak dalej. Także jakiegoś bałaganu szczególnego chyba u mnie w pokoju nie pamiętam, ale moja mama by to wiedziała może lepiej i <laughs> może by to pamiętała, ale mnie się wydaje, że ja raczej tak no, porządkowo podchodziłam do rzeczy. I tak mam do dnia dzisiejszego, słuchajcie, że rzeczywiście staram się mieć wokół siebie porządek. Oczywiście to nie jest idealny porządek, bo ja nie jestem z tych, którzy uważają, że dom to muzeum, zresztą zawsze to powtarzam. Natomiast nie lubię mieć bałaganu, nie lubię, jak są rzeczy porozwalane. Robi to we mnie takie, wiecie, coś, że nie, że absolutnie nie. Natomiast, wiecie, lubię jakoś tam w miarę sobie te rzeczy poukładać. No i te obowiązki wszystkie szkolne, jakieś uczenie się i tak dalej, to zawsze jakoś tak do tego podchodziłam z rozwagą, zawsze podchodziłam do tego w sposób bardzo taki odpowiedzialny i tak dalej. Natomiast, tak jak mówię, uważam, że każdy z nas powinien mieć swoje przyjemności. I ja takowe przyjemności również posiadam, również swoje rozrywki, takie, które sprawiają, że ja jestem w stanie sobie odpocząć. Często mówię we vlogach różnych, że potrzebuję odpoczynku, tak? I to jest właśnie jakby dowód na to, że no, nie tylko mówię, że potrzebuję, ale też rzeczywiście odpoczywam, też o tym mówię. I na pewno Wy zauważyliście już, że robię różne takie rzeczy związane właśnie z odpoczynkiem i pewnie już jakbyście teraz mieli napisać w tym momencie komentarz, co lubię robić najbardziej, to na pewno teraz byście to napisali, więc możecie teraz napisać 3-4, co Flamonia lubi robić najbardziej w ramach odpoczywania. Proszę bardzo, proszę mi napisać komentarz teraz, co ja lubię robić w ramach odpoczynku. Już mnie tyle znacie, że <laughs> na pewno to zauważyliście. Ale ja tak na przekór rozpocznę jakby mówienie o moich rozrywkach wcale nie od tej rzeczy, albo dobra, no może rozpocznę od tej rzeczy, skoro ona jest taka najfajniejsza. Ciekawe, czy zgadliście. Otóż Flamonia najbardziej lubi czytać książki. Tak. Słuchajcie, kocham czytać książki.
Czytam książki po prostu jedna za drugą, naprawdę, serio, w ogóle nie przerywam czytania. Ostatnio, bo też to różnie bywa. Czasem się zdarza, że coś przerywam, że chwilę nie czytam, bo jest jakiś taki czas, że nie wiem, że potrzebuję jakieś inne rzeczy robić, wiecie, i nie mam na to czasu i czuję, że nie chcę zaczynać książki, bo jak zacznę, to będzie problem. Ale czasem jest też tak, że na przykład poczytam, poczytam, poczytam ileś książek i nagle nie wiem, co bym chciała przeczytać. I też chwilę mi zajmuje, zanim wymyślę w ogóle, co to będzie. No więc to się zdarza, ale generalnie, słuchajcie, naprawdę przysięgam, że czytam, co skończę jedną, już zaczynam następną książkę. Czytanie książek to jest po prostu cudowna rzecz. Nie będę Wam też tutaj bardzo opowiadała o tym, w jaki sposób czytam książki jakoś bardzo szczegółowo, ponieważ odsyłam Was do takiego filmu, gdzie opowiadałam o jak niewidomy korzysta ze smartfona. I tam o wiele więcej opowiadam o tym, z czego korzystam, jeśli chodzi o czytanie książek, ale mogę tutaj tylko powiedzieć i powtórzyć, że korzystam z takich portali i miejsc, w których jest mnóstwo książek. Książek najczęściej audio, bo ja najczęściej czytam książki audio, aczkolwiek nie mogę też powiedzieć, że nie czytam książek tekstowych, oczywiście też czytam. Książki audio czytam poprzez taki portal, który nazywa się aplikacja, która nazywa się Storytel. Jest to po prostu miejsce, gdzie znajduje się mnóstwo książek i ja mam tam wykupioną subskrypcję, która pozwala mi na czytanie wszystkich dostępnych tam książek. Nie mam żadnych ograniczeń na miesiąc, ile chcę przeczytać, to czytam, więc super sprawa. Wiem, że tam są też książki do czytania takiego tekstowego, ale nigdy z tego nie korzystałam, zawsze czytam książki audio. Druga aplikacja to Audioteka, też mi się zdarza z tego korzystać, chociaż teraz już nie mam subskrypcji, bo już zrezygnowałam, bo tam po prostu czytam mniej, więc stwierdziłam, że mi się to nie opłaca. Jak potrzebuję kupić jakąś książkę, to tam po prostu kupuję. To jest Audioteka. No i korzystam z aplikacji Voice Dream Reader na telefon. Oczywiście ja mam iPhone'a, więc jakby korzystam z rzeczy na iPhone'a. Jest to Voice Dream Reader, świetna aplikacja, która umożliwia czytanie książek zarówno audio, jak i książek tekstowych w tych wszystkich formatach, wiecie, PDF, EPUB, Mobi i tak dalej, i tak dalej. Tam się czyta, bo ktoś by pewnie był ciekawy tutaj, jeśli chodzi o osoby widzące, jesteście ciekawi na pewno, w jaki sposób ja te książki tam czytam, no to po prostu ta aplikacja umożliwia korzystanie jakby z czytnika ekranu, który znajduje się w telefonie, czyli voiceovera w tym przypadku. Tam mam różne głosy do wyboru, jest Ania, Krzysiu i Zosia chyba bodajże, i ja sobie z tego korzystam. Ja w sumie chyba najczęściej czytam Anią. No i powiem Wam, że całkiem fajnie się to czyta, więc jak są jakieś takie książki, których nie ma w audio, a bardzo mi zależy, żeby przeczytać na przykład wszystkie moje książki psychoterapeutyczne, teraz tak czytam, to są książki tekstowe. No i co? No i oczywiście, tak jak mówię, ile ja czytam książkę? Ja czytam książkę około 2-3 dni, a czasem nawet jeden dzień. Wszystko zależy od długości książki, ale no naprawdę idzie mi to bardzo, bardzo szybko, więc no, <laughs> kocham czytać książki, po prostu. Więc to jest coś takiego. Pytaliście mnie kiedyś, czy czytam też książki w Brajlu.
Ja tutaj dzisiaj przyniosłam Wam do pokazania alfabet Braille'a, bo pomyślałam sobie, że podejrzewam, że niektórzy z Was nie widzieli, jak to wygląda, więc ja coś takiego tutaj przyniosłam. Pismo Braille'a. Nie wiem, czy Wy to zobaczycie. To są takie kropeczki na kartce. Być może tutaj są też napisane literki. Nie wiem, czy są, czy nie są, ale i na pewno są w Braille'u. No i co? No i tutaj są po kolei literki. Wiecie, że pismo Braille'a opiera się na sześciopunkcie i tutaj po prostu są po kolei literki, na przykład A to jest pierwszy punkt, B to jest pierwszy drugi, C to jest pierwszy trzeci, pierwszy czwarty i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mam też jakiś tekst w Braille'u. Wzięłam zupełnie przypadkowy tekst od mojego męża w ogóle, gdzieś jakieś tam coś. Nawet nie wiem, co to jest dokładnie, nie czytałam, ale tak sobie tylko popatrzyłam, czy po prostu tutaj mogę Wam przeczytać, czy to jest coś sensownego. Zaraz zobaczycie. Czy ja umiem czytać Braille'em? Umiem, ale na pewno nie czytam płynnie, czytam bardzo powoli, ponieważ nigdy tego nie miałam okazji ćwiczyć, nie było mi to do niczego potrzebne. Ja Braille'a postanowiłam nauczyć się w szkole średniej, tak po prostu dla ciekawości. Wcale nie dlatego, że potrzebowałam, dlatego że tak jak mówię, no ja wtedy jeszcze widziałam na tyle, że korzystałam z pisma czarnodrukowego. W związku z tym nie było mi to potrzebne, natomiast nauczyłam się dla siebie po prostu, bo stwierdziłam, że chcę umieć. I nigdy nie miałam okazji tego ćwiczyć, ponieważ no nie było mi to po prostu zwyczajnie potrzebne. Natomiast umiem i mogę Wam pokazać, jak czytam. To tak dla ciekawości tylko. Tu jest napisane modlitwa do świętego Józefa. Nie wiem zupełnie, co to jest. Którą codziennie od 40 lat odmawia papież Franciszek. No i tutaj jest jakaś modlitwa, najprawdopodobniej, bo jest przerwa w tekście i potem jest chwalebny patriarcho i tak dalej. Nie będę się tutaj kompromitować. No, więc ja umiem czytać Braille'a, natomiast nie czytam płynnie, nie czytam książek w Braille'u, bo ktoś mnie kiedyś pytał. Ja uważam, że czytanie książek w Braille'u to jest, znaczy w ogóle, bo wiecie, bo to trzeba też wiedzieć, że ważna rzecz. Książka w Braille'u to jest książka, która zajmuje dużo, dużo więcej miejsca i papieru niż zwykła książka. Taka zwykła książka, powiedzmy, że zajmuje, nie wiem, Przykładowo, nie wiem, 200 stron, a książka w Brajlu będzie zajmowała dużo, dużo więcej. Nawet nie chcę się wymądrzać ile więcej, ale dużo więcej. Więc to zajmuje sporo, sporo miejsca, no i oczywiście ja nie czytam takich książek. Sporo książek w ogóle w Brajlu nie ma. To nie jest tak, że te książki są w Brajlu. Jest tam oczywiście jakaś biblioteka dla niewidomych, w której te książki brajlowskie można sobie pożyczać. U nas w szkole nawet też są jakieś książki w Brajlu. No ale tak jak mówię, ja z tego nigdy nie korzystałam. Miałam to szczęście, że najpierw czytałam czarnym drukiem, a kiedy już zaczęłam czytać książki słuchając, no to były te książki najpierw na kasetach takich zwyczajnych, wiecie, kasetach magnetofonowych, też można było pożyczać, a teraz no to już oczywiście problem żaden, bo można je czytać po prostu na tych chociażby takich właśnie portalach książkowych. Więc wiecie co, no nie było mi to nigdy potrzebne, nie korzystałam z tego, dlatego też ja w Brajlu nie czytam i pewnie nie będę nigdy czytać, bo nie będzie mi to po prostu zwyczajnie potrzebne, bo świat poszedł tak z postępem, że uważam, że nie ma takiej potrzeby. Ja słucham tych książek na telefonie, zawsze. Telefon jest dla mnie narzędziem do czytania książek, więc jakby ktoś powiedział, że dużo korzystam z telefonu, no to miałby oczywiście rację, natomiast głównie ja na tym telefonie czytam książki. Zarówno Storytel, jak i Audiotekę, jak i Voice Dream Reader mam na tym telefonie i wszystko to, co czytam, czytam właśnie z tego telefonu. Polecam serdecznie, bo to jest naprawdę świetna sprawa. Zawsze macie przy sobie książkę, zawsze możecie włączyć, poczytać. I teraz a propos czytania książek, słuchajcie, ważna bardzo rzecz, z której ja korzystam osobiście, to są słuchawki AirPods, słuchawki z firmy Apple. Najcudowniejsze słuchawki, jakie ja w ogóle w swoim życiu spotkałam. Naprawdę, serio mówię, wiem, że tutaj się znajdą tacy, którzy powiedzą, ojejku, ale cholernie drogie. No tak, zgadza się, bardzo drogie słuchawki. Ktoś by powiedział, wiesz co, można kupić tańszy zamiennik jakiś tam, jakiś taki z tych chińskich czy coś. Można, oczywiście, że można. Natomiast ja sobie bardzo cenię te słuchawki konkretnie. To są słuchawki bezprzewodowe, słuchawki, które po prostu, no są dwie, takie malutkie, wy je nieraz już na moich filmach na pewno widzieliście. Ja uważam, że jest to cudowny zakup i na pewno jak te słuchawki mi się zepsują, a zepsują się na pewno, bo to są słuchawki maleńkie, delikatne, słuchawki takie, które wiecie, jak spadną, to zawsze może się tam coś zniszczyć w środku, zwłaszcza że jak takie małe, to wiecie, one w środku też mają dosyć małe te tam wszystkie łączenia, nie łączenia, ja nie wiem, jak się to tam nazywa, oczywiście ten cały jakiś układ pewnie elektroniczny i tak dalej. Więc jak te słuchawki mi się zniszczą, na 100% kupię sobie kolejne, też te same. Nie będę raczej zmieniała Z żadnej innej firmy. To są słuchawki, na pudełku jest napisane Flagusia w ogóle, nie Flamonia akurat, ale Flagusia. Tak sobie po prostu na nich napisałam, bo można było sobie na etui napisać. Ja z tych słuchawek korzystam czytając książki, rozmawiając przez telefon, a także słuchając muzyki. I teraz przechodzimy właśnie do kolejnej rzeczy, którą kocham. Jak przystało na muzykoterapeutę, uwielbiam słuchać muzyki. Oczywiście wiem, że to, co powiedziałam teraz, to wcale o niczym nie świadczy, bo jak ktoś nie jest muzykoterapeutą, to też czyta książki. Tfu, to też słucha muzyki, tak, czyta książki pewnie też. Słucha muzyki. Natomiast no ja mówię, no ja jestem muzykoterapeutą i dla mnie muzyka to jest w ogóle życie absolutnie od zawsze. Bardzo lubię słuchać muzyki. Również tam trochę pokazywałam, mówiłam o tym, że to się da zrobić na smartfonie i oczywiście tutaj mogę powtórzyć, z czego ja słucham muzyki, a więc słucham jeśli chodzi o iPhone'a, słucham z aplikacji Muzyka, czyli właśnie z Apple Music. Mam tam również wykupioną subskrypcję i też sobie z tego właśnie słucham muzyki. Słucham sobie również z YouTube'a, a także no, mam jakieś tam swoje, wiecie, płyty ulubione i tak dalej i tak też w taki sposób też słucham. Słucham muzyki zarówno na słuchawkach, chociaż o wiele częściej muzyki słucham na moich głośnikach. Głośniki Sonos, wiecie, widzieliście już je kiedyś, dawno temu, chyba w jakichś vlogmasach. Kupowałam sobie te głośniki, ja je nadal mam, ja z nich korzystam, są cudowne, dobrze współpracują z telefonem moim, z iPhone'em. Więc muzyka u mnie jak najbardziej. Słucham też muzyki w radio. Lubię jakieś tam swoje stacje radiowe, w których muzyka mi odpowiada. Oczywiście nie każda, wiadomo, ale najczęściej powiedzmy, że tam jednak spoko, więc jak najbardziej. Co ja jeszcze robię w ramach takiego odpoczynku? Bardzo lubię, słuchajcie, no oczywiście pooglądać coś na YouTubie. Oprócz takiego słuchania muzyki też oglądam jakieś filmy, mam jakieś swoje ulubione kanały, które oglądam, no to wiadomo. Co oprócz tego? Oprócz tego, słuchajcie, co robię ja i też myślę, że niewidome osoby, niektóre pewnie też i nie tylko niewidome. Bardzo lubię chodzić na koncerty i oczywiście, czy do jakiegoś tam teatru. Robię to rzadko, no z racji pandemii teraz to już w ogóle nie chodzę, ale mam taką nadzieję, że już niedługo do tego jakby, wiecie, wrócimy. Znaczy ja wiem, że już można, ale no jakby ja się jakoś jeszcze nie wybrałam. Natomiast no byłam teraz niedawno na pokazie filmu, no to Wam mówiłam we vlogu jakimś tam, ale generalnie no nie chodzę, natomiast oczywiście chodziłam też, może nie jakoś mega często, bo też kwestia czasu i tak dalej, ale powiem Wam, że bardzo lubię i to jest jakby bezproblemowe, tylko no problem jest taki, że gdybyśmy chcieli, znaczy jest bezproblemowe, ale jest jeden problem. Jak się jest osobą niewidomą, jest taki problem, że trzeba mieć z kim pójść. Jeżeli się idzie samemu, trzeba się liczyć z tym, że niestety może być to duże wyzwanie albo takie, które jest prawie niemożliwe, czyli takie, że jak zajdziemy na miejsce takiego powiedzmy koncertu, No to musimy znaleźć osobę, która nam tam pomoże i nas zaprowadzi na nasze konkretne miejsce. No to nie jest łatwe, organizatorzy nie bardzo chcą to robić, także tutaj no niestety ja się spotykam z tym. Oczywiście to nie jest zawsze i to nie jest wszędzie. Zdarzają się również i tacy, którzy powiedzą spoko, można tam do nich wcześniej zadzwonić, pomagają i luz, ale no są też tacy, którzy niestety się na to nie zgadzają. Teatr, no to również dokładnie to samo, no też musi ktoś nas zaprowadzić na miejsce, prawda, jeżeli chcemy iść sami. No oczywiście możemy znaleźć sobie osobę, która z nami pójdzie, czy to mąż, czy tam żona, czy jakiś partner, partnerka, kolega, koleżanka i tak dalej. No jasne, że tak i tak jest najwygodniej. Co jeszcze? Lubię wychodzić sobie do na przykład jakiejś kawiarni, bardzo lubię. Też można pójść samemu. No wiadomo, że do kawiarni to się raczej z kimś chodzi, prawda? No jeżeli idziemy z widzącą osobą, spoko, ale jeżeli idziemy sami, powiedzmy, że osoby niewidome, no to trzeba się liczyć z kolejną rzeczą, czyli dojść, trzeba znać drogę, no to to jest jedna rzecz, no i powiedzmy, że znamy, idziemy z jakąś nawigacją, czy nawet znamy drogę, ale druga rzecz to taka, że jak zejdziemy na miejsce, to też musi nam ktoś pomóc, tak? Musi nam ktoś pomóc znaleźć stolik. No i tutaj już kwestia jest oczywiście osób pracujących w takiej kawiarni czy restauracji. Powiem szczerze, że ja się spotykam z tym, że raczej problemów nie ma. Raczej tutaj starają się pomagać, no aczkolwiek wiecie, no różnie można trafić. Dodatkowa kolejna rzecz, jak już siądziemy, to menu, tak? Menu to jest kolejna rzecz. Praktycznie no, żadna restauracja, no nie chcę powiedzieć, że na pewno żadna, ale większość restauracji czy kawiarni nie ma niestety menu w brajlu takim, jak Wam tutaj pokazałam. Aby się przydało, byłoby super, jakby w takim brajlu takie menu można sobie było przeczytać, przeczytałabym sobie wtedy wszystko, co jest, wiedziałabym, co jest i tak dalej. Więc tu jest problem, no to też trzeba oczywiście w tej sytuacji poprosić o pomoc. Więc jak widzicie, da się wszystko zrobić, no tylko że no trzeba liczyć się z tym, że drugi człowiek jest nam do tego po prostu potrzebny. No i chyba taka ostatnia rzecz, z której ja bardzo często korzystam, to są spacery. Czy osoba niewidoma może chodzić sama na spacery? No to jak ze wszystkim. Fajnie jest, jak korzystamy, albo inaczej, fajnie jest jak, albo o wiele przyjemniej jest, jak pójdziemy z kimś na spacer, tak? Czy to osobą bliską nam, czy jakąś koleżanką, kolegą i tak dalej. Jeśli to jest osoba widząca, nie ma w ogóle problemu. Jeśli to jest osoba niewidoma, no to również trzeba się liczyć z tym, że nie pójdziemy sobie tak wszędzie na ten spacer, prawda? No bo trzeba iść tam, gdzie znamy, gdzie w miarę wiemy, jak chodzić, jakiś obszar sensowny, żeby nie było dużo ulic, no bo po co tak przechodzić, prawda? I tak dalej, i tak dalej. Jak to ma być przyjemne, no to trzeba jednak znać takie miejsca. Więc czy ja chodzę sama na spacery? Raczej nie. Ja raczej szukam zawsze kogoś. Ja akurat z tym problemów nie mam, bo u mnie w domu no, mój mąż bardzo lubi spacerować, więc jakby z tym problemów nie mam. Zawsze na te spacery sobie chodzę, czasem z koleżanką, więc naprawdę, no i staram się chodzić. Faktycznie staram się chodzić, no może nie jakoś różnie w różnych okresach mojego życia to bywa, czasem często, czasem nieczęsto, wszystko zależy od czasu, ale staram się każdego tygodnia przynajmniej raz gdzieś iść no, z pracy, czy jakiś taki spacer sobie organizujemy, zupełnie taki, wiecie, właśnie w niedzielę czy coś, taki spacer po prostu rodzinny, gdzie idziemy, no po prostu staram się chodzić. I to wszystko, co teraz wymieniłam, są to rzeczy, które dają mi ogromną przyjemność. I jeszcze taką przyjemność na koniec, bardzo lubię jeść. <laughs> To jest coś, co po prostu sprawia mi ogromną przyjemność, jak sobie coś fajnego zrobię do jedzenia albo kupię gdzieś, to po prostu rozkosz. Lubię również takie przyjemne rzeczy jak pielęgnacja. Uwielbiam tak się relaksować, pielęgnować sobie tam, wiecie, ciało, twarz. Sprawia mi to ogromną przyjemność. Tak więc ja uważam, że żeby człowiek był szczęśliwy, musi mieć przyjemności i musi sobie dawać ten czas dla siebie. Nawet jeżeli macie nie wiem jak dużo obowiązków, nie wiem jak dużo musicie zrobić w swoim życiu w ciągu jednej doby, dajcie sobie trochę przyjemności, bo ja uważam, że człowiek, który daje sobie czas dla swoich własnych potrzeb, przyjemności i sprawia sobie te przyjemności, jest człowiekiem szczęśliwym, jest człowiekiem niesfrustrowanym, jest człowiekiem, który o wiele łatwiej radzi sobie z problemami, które go spotykają. Po prostu. Dlatego życzę Wam, żebyście sobie potrafili dać taki czas, żebyście sobie dla siebie organizowali czas jakiejś przyjemności, żeby chociaż trochę każdego dnia usiąść i zrobić coś dla siebie. Także życzę Wam tego bardzo, żeby Wam się to udawało. Dajcie mi koniecznie w komentarzu znać, bo jestem bardzo ciekawa, czy korzystacie z tego, czy dajecie sobie jakieś przyjemności i co dla Was jest przyjemne, co bardzo lubicie robić i co Was naprawdę relaksuje. Czy sobie dajecie te przyjemności, czy raczej rzadko, czy może jednak nie, a czy może ktoś ma inne w ogóle zdanie. No, po prostu pogadajmy w komentarzach, dajcie koniecznie znać. Mam nadzieję, że odcinek był dla Was przydatny. To był taki typowo pogadankowy, ale uważam, że potrzebny, bo wiem, że takie pytania już były do mnie, jak czytam, czy znam Braille'a i w ogóle jak się relaksuję i takie tam, więc dlatego o tym opowiadam. A teraz już żegnam się z Wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!